Witam serdecznie w kolejnym odcinku mojego filmu Porady instruktora nauki jazdy. Dzisiaj zajmę się takim tematem, jak zredukować stres na egzaminie. Jak zredukować taki stres na egzaminie. Jak zauważyliście, zmieniłem nazwę swojego kanału z Przepisy ruchu drogowego na Porady instruktora nauki jazdy. Z tego względu, że zauważyłem, że tych tematów na temat typowo przepisów ruchu drogowego nie jest zbyt dużo i już zaczynam nagrywać filmy na inne tematy, dlatego bardziej uniwersalny mi się wydaje nazwą, bardziej uniwersalną nazwą będzie Porady instruktora nauki jazdy. Także od dzisiaj tak będę nazywał swoje tutaj te filmiki. I dzisiaj zajmę się takim tematem, jak zredukować stres na egzaminie. Po komentarzach, jakie czytałem w tych grupach społecznościowych, w tych grupach wsparcia osób, które zdają egzaminy na prawo jazdy, zauważyłem, że jest to duży problem dla praktycznie każdego kursanta. Jest to duży problem, czyli zredukować stres na egzaminie. Słuchajcie, samym tytułem tego filmu już tutaj coś sugeruję, że jak zredukować stres na egzaminie, czyli nie mówię o tym, że jak pozbyć się tego stresu całkowicie, gdyż jest to, słuchajcie, niemożliwe. Ale są sposoby, aby ten stres można było, słuchajcie, zredukować. Aby można było ten stres zredukować. Jakie to są sposoby? Jak możemy zmniejszyć, słuchajcie, ten stres? Ja tutaj częściowo będą troszeczkę te pomysły pokrywać się z tym moim wcześniejszym filmem odnośnie tych 10 zasad, jak zdać egzamin na prawo jazdy, ale tutaj głównie ukierunkuję to właśnie na te zredukowanie tego stresu, bo pewne pomysły się na pewno będą powtarzać. Pierwszy mój pomysł, tak? Daj sobie czas, słuchajcie, na zrobienie kursu. Daj sobie czas na zrobienie kursu, czyli lepiej sobie przeznaczyć ten czas taki większy, tak? Czyli na przykład 3-4 miesiące przeznaczam sobie na zrobienie kursu. Czyli zaczynam kurs na przykład w maju, tak? A planuję odbiór mojego prawa jazdy do 30 sierpnia, powiedzmy, tak? Co nam to daje takie wbudowanie w takie ramy czasowe zrobienia tego kursu? To nam to daje, słuchajcie, że my się nie denerwujemy, bo ja widzę po komentarzach pod filmikami, że osoby się, no już robię to trzeci miesiąc, co dalej będzie. Ja mam zaplanowane, słuchajcie, faktycznie mogę to zrobić wcześniej, ale lepiej zaplanować sobie troszeczkę więcej czasu, żeby mieć taki właśnie spokój i przez to mamy taką kontrolę, bo my żeśmy to zaplanowali i postaramy się w tych 3-4 miesiącach zmieścić. I tu są już uwzględnione, powiedzmy, jakby się nie udało zdać za pierwszym razem, kolejne egzaminy, uwzględnione są jazdy doszkalające, także mi się wydaje, że warto sobie na spokojnie dać troszeczkę większy czas na zrobienie tego kursu. Druga ważna rzecz, bardzo ważna rzecz, przeznacz odpowiednią ilość środków finansowych na zrobienie kursu na prawo jazdy. I nagrałem oczywiście wcześniej też film na temat, ile kosztuje prawo jazdy, myślnik tak naprawdę. I tutaj tylko nadmienię, że powiedzmy cena kursu jest 2000 zł, ale nie możemy tego liczyć, że dobra 2000 zł i to te środki finansowe starczą nam na zrobienie tego całkowitego kursu, bo to jest tylko cena kursu te 2000, tak? Ale jest wiele innych kosztów całkowitych zrobienia tego prawa jazdy, które powiększają tą sumę przynajmniej jeszcze raz. No mi się wydaje, że na dzień dzisiejszy, tak, no bo to też ten filmik nie jest ponadczasowy, tak, że już, no, za rok już może to być nieaktualne, ale na dzień dzisiejszy, skoro cena kursu, kurs kosztuje średnio 2000 zł, no to myślę, że warto liczyć 3, a nawet 4000 zł. Dlaczego? Bo należy doliczyć tak. Powiedzmy, bo to już jest normą, nie jest normą, zauważcie, że teraz kwestia, co jest normą. Nie jest normą zdanie egzaminu za pierwszym razem w Polsce, przynajmniej na razie niestety. Normą są 3 egzaminy niezdane, a więc nie powinniśmy się zaraz uważać, że my należymy do tej grupy, która na pewno zda za pierwszym razem, tak? Normą jest zdanie 3 egzaminów. To jest taka średnia krajowa i myślę, że to warto brać pod uwagę, a nie od razu, że my zdamy za pierwszym razem. A to już wiele zmienia, tak? My już wtedy nawet jak nie zdamy za pierwszym razem, to już spokojnie my o tym wiemy, że to jest normą. Zdanie egzaminu za trzecim razem, powiedzmy, dobrze, bo tutaj. Czyli należy liczyć się z tym, że 3 niezdane egzaminy jest to w granicach 500-600 zł, bo jeszcze zależy, ile razy teorii nie zdamy.
Później lekarz od 100 do 200 zł, dojazdy do miejsca tam, gdzie się szkolimy, do tam, gdzie zdajemy egzaminy, czyli te koszty transportu, też 300-400 zł. Mi się wydaje, że warto uwzględnić taką sumę. I co najważniejsze, bardzo ważne, warto uwzględnić cenę jazd doszkalających, jazd uzupełniających. I tutaj słuchajcie, znowu ustawodawca przewidział, tak? Ustawodawca przewidział, że powinniśmy przejechać 30 godzin, tak? I to może nam wystarczyć na to, że zdobędziemy te umiejętności samodzielnej jazdy, tak? Nabędziemy te umiejętności kierowania pojazdem. Jednakże zauważcie, że to jest wartość minimalna, tak? To jest tylko, to nie można powiedzieć, że każdemu wystarczy te 30 godzin i on na pewno nauczy się już jeździć. I tutaj zobaczcie, ustawodawca to przewidział, że jest 30 godzin plus jazdy doszkalające, a mi się wydaje, że jeśli chcemy te realne koszty tutaj oszacować i ten czas tego egzaminu, to warto uwzględnić tą wartość faktyczną. A jak jest faktycznie? Czy na pewno te 30 godzin wystarcza nam na to, aby zdobyć te umiejętności? Już tutaj, słuchajcie, życie to zweryfikowało i my już wiemy, że nie. Że nie, że taką normą, średnią normą jest około 40 godzin, 45 godzin. To jest taki faktyczna ilość godzin, które pozwalają nam na zdobycie tych umiejętności, jakim jest kierowanie pojazdem. I mi się wydaje, że warto uwzględnić w tym naszym takim planie zdobycia tego prawa jazdy, nie uwzględniać godzin 30, tylko uwzględnić godzin 40. Czyli te 10 godzin więcej. A więc warto liczyć te 600 zł na jazdy doszkalające. I zobaczcie, co to ma wspólnego ze stresem. To słuchajcie, ze stresem ma bardzo dużo wspólnego, ponieważ jeżeli my mamy taki, zrobimy sobie tam w zeszycie na jednej kartce, taki plan zdobycia tego prawa jazdy. Taki jeden krótki plan zdobycia, w którym uwzględnimy czas, w jakim to zrobimy i najważniejsze, uwzględnimy realne, całkowite koszty zrobienia prawa jazdy. Takie faktyczne, realne. Wypiszemy sobie to, co ja tu wcześniej mówiłem, tak? 3 egzaminy, 10 jazd doszkalających i tak dalej. Co nam to daje i co to ma wspólnego ze stresem? To, że my Bo stres, kiedy jest stres? Kiedy jest stres? Kiedy my czegoś nie przewidzimy, tak? A tutaj zauważcie, my mamy plan awaryjny. Jeżeli widzimy, że te efekty szkolenia są słabe, my mamy plan awaryjny napisany w zeszycie. 10 godzin dokupuję, doszkalających. Koniec, my mamy rozwiązanie. I ten stres nasz się już, słuchajcie, redukuje, tak? Poza tym my zakładamy nie, że za pierwszym razem zdamy egzamin. Naszym celem jest zdanie egzaminu za trzecim razem. To jest nasz cel. A to już zmienia całkowicie sposób podejścia choćby nawet do pierwszego egzaminu. I już to redukuje, bo ja wiem, że to jest jeden element, jedna cegiełka w całej tej, w całym tym moim planie, tak? Czyli mam plan awaryjny, co bardzo ważne, mam środki, mam odłożone środki finansowe na zrealizowanie tego mojego planu awaryjnego. I wtedy jest, słuchajcie, taki spokój. No mam wtedy taką kontrolę nad tym, co robię. Także mi się wydaje, że to troszeczkę zredukuje ten stres. Co jeszcze ten stres może zredukować, słuchajcie? A tu jeszcze, bo to tak powiedziałem, oczywiście później będzie no 40 godzin. Słuchajcie, no 40 godzin z reguły to wystarcza z tego, co tutaj obserwuję po kursantach, osobom młodym, tak? Jeżeli osoba przystępuje do takiego kursu, osoba starsza, powiedzmy tam 50, 60 lat, no niestety no ta ilość godzin będzie większa, powiedzmy 50-60 godzin. Tak, z reguły tak jest. I też warto, jeśli ktoś jest osobą starszą i ma zamiar zdobyć prawo jazdy, mi się wydaje, że warto uwzględnić większą liczbę godzin już od razu na wstępie, w tym naszym planie zdobycia tego prawa jazdy. I wtedy znowu nie ma nerwów, bo ja o tym wiem, ja mam odłożone pieniądze na dodatkowe godziny doszkalające, więc ja się mniej stresuję, bo ja panuję nad tą sytuacją. Dobrze, tutaj już się za dużo rozwijam. I teraz tak, no tu sobie napisałem, nie, że ja mam wtedy kontrolę nad sytuacją, to ja dyktuję warunki, wiele rzeczy przewidziałem. Co dalej, słuchajcie, przejdę teraz do samokształcenia. Samokształcenia. Uważam właśnie, że też, no bo teraz tak, stres jest wtedy, kiedy jesteśmy, no stres i tak będzie na egzaminie, ale można ten stres, mi się wydaje, zredukować poprzez to, że my się dobrze przygotujemy do tego egzaminu.
Czyli poczynając, słuchajcie, od samokształcenia. Jest część, no bo co taki kursant, ja tu sobie wypisałem, słuchajcie, na kartce też, co taki kursant, jakie musi nabyć umiejętności, aby zdobyć te prawo jazdy, tak? I tylko parę, słuchajcie, przykładów podam, bo tych umiejętności jest bardzo dużo, ale parę przykładów i później w odniesieniu do tych przykładów skupię się na tym, co możemy zrobić na kursie, czy też tylko na kursie, a co możemy zrobić w ramach samokształcenia. Są takie elementy, które możemy sami zrobić w ramach samokształcenia. Nie wszystko niestety, ale część na pewno tak. Podam tutaj już te przykłady, czyli co taki kursant, jakie powinien nabyć umiejętności. To są tylko przykłady, tak? Nie jest to wszystko oczywiście. Nauczyć się, co powinien? Nauczyć się, słuchajcie, przepisów ruchu drogowego, zajęcia teoretyczne, tak? I to, zauważcie, możemy zrobić na kursie, ale również w ramach samokształcenia. Ja to zaraz rozwinę, jeżeli zdążę, bo jak nie, to w drugim odcinku. Słuchajcie, powinien nauczyć się stosować wiedzę teoretyczną w realnym ruchu drogowym, czyli połączenie tej wiedzy teoretycznej, czyli połączenie teorii z praktyką, tak? Połączenie teorii z praktyką. No i tu niestety no, samego kształcenia, samokształcenia raczej nie będzie. Tutaj będzie tylko jazda na kursie, tak? Co powinien jeszcze taki kursant się nauczyć? Nauczyć się podejmować właściwe decyzje na skrzyżowaniu odnośnie pierwszeństwa przejazdu. I tutaj troszkę może niektórych zaskoczę. Taki kursant nauczy się tego na kursie, ale również, słuchajcie, może się sam tego nauczyć. Są takie sposoby, które powiem, już widzę w drugim odcinku, bo nie chcę, żeby te odcinki były za długie. Co powinien? Nauczyć się czynności manualnych potrzebnych do kierowania samochodem, tak? I tu też może się na kursie nauczyć, ale może też być samokształcenie. No, powinien nauczyć się przewidywać mogące wystąpić zagrożenia w ruchu drogowym i powinien też, bardzo ważne, umieć stosować zasadę, w ogóle wiedzieć, że coś takiego jest, stosować zasadę ograniczonego zaufania. I to są tylko takie przykłady. Ja na tym się skupię, na tych przykładach. W związku z tym, że no też jak te filmy tutaj publikuję na YouTubie i tam jest, każdy film może być tylko do 15 minut, więc ja już tu to rozbiję na dwie części i omówię dalsze te zagadnienia w części drugiej, tak?